Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o moim zdaniem najlepszym dowódcy, jeśli chodzi o piechotę. Chodzi mi tutaj głównie o walkę w polu i wydaje mi się, że ten dowódca zostanie, że tak powiem, na swoim tronie, jeśli chodzi o walkę w polu, pomimo tego, że już niedługo wejdą nowi dowódcy piechoty. Ja na razie widziałem taki przeciek, jeśli chodzi o umiejętności tych nowych dowódców, ale na razie jeszcze nie robię odcinka, bo nie jest to oficjalna sprawa, więc wolę poczekać do tych oficjalnych umiejętności i wtedy sobie zobaczymy tych dowódców i będziemy ich sobie omawiać i będziemy próbować, że tak powiem, dociec tego, jacy oni finalnie będą. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli byłyby te umiejętności takie, jak są teraz pokazane, to nadal najlepszym dowódcą piechoty, jeśli chodzi o walkę w polu, będzie Scipio. Oczywiście chodzi mi o Scipio Prime, Scipio afrykańskiego, czarnego Scipio, jakkolwiek go nie nazwiemy, to właśnie on. Pamiętam, kiedy pojawił się w grze, kiedy zobaczyłem jego umiejętności, to od razu wiedziałem, że go wymaksuję. Miałem akurat wtedy na tyle tych złotych głów, że mogłem sobie spokojnie na to pozwolić i naprawdę jest warto, ponieważ Scipio jest dowódcą fantastycznym, moim zdaniem najlepszym, jeśli chodzi o pole w piechocie i wydaje mi się, że na ten moment w ogóle najlepszym w całej grze, jeśli chodzi o walkę w polu. Mimo że kocham łuczników, to naprawdę tutaj Scipio jest fantastyczny, ma naprawdę te umiejętności bardzo, bardzo dobre. Dobra, no to zacznijmy od pierwszej. Pierwsza umiejętność jest już naprawdę bardzo mocna. Zobaczcie, on tutaj ma uderzenie o wysokości 2000 i jeszcze ma je w AoE, więc będzie mógł uderzyć 3 marsze. Ale to nie wszystko, ponieważ te marsze, które uderzy, będą miały zmniejszone życie o 30% na 3 sekundy. I to jest naprawdę świetna umiejętność, ona jest fantastyczna. Ja uważam, że sama ta pierwsza jego umiejętność sprawia, że Scipio jest lepszy od niektórych legendarnych dowódców w ekspertyzie. Tak? Szczególnie z tych, jeżeli sobie popatrzymy na KVK 1, no to wydaje mi się, że on takiego El Cida to pokonałby tą jedną umiejętnością, że ona jest w ogóle super przydatna do walki. A jaka to jest różnica inwestycji w ogóle, tak? Więc jeżeli tylko macie dostęp do Scipio i możecie go używać, to naprawdę bardzo polecam, bo on tą jedną umiejętnością wymaksowaną już będzie bardzo dobry, a później będzie jeszcze Już będzie dobry, a później będzie bardzo dobry, a później jeszcze będzie wspaniały. Także naprawdę bardzo polecam, szczególnie jeżeli gdzieś tam gracie piechotą, tak? Także jak tylko wchodzicie w sezon zdobywców, Scipio się pojawia, to absolutnie polecam tego dowódcę. Ok, przechodzimy dalej do tych jego umiejętności. W drugiej umiejętności będzie nam dawał 40% ataku, co przy takim uderzeniu jest naprawdę świetne. Oprócz tego daje nam 15% prędkości marszu, co dla piechoty jest zawsze ważne, i jeszcze dodatkowe 10% poza terenem sojuszu. I tak naprawdę, jeżeli sobie o tym pomyślicie, to prędkość marszu jest nam potrzebna tylko i wyłącznie poza terenem sojuszu, bo kiedy walczymy na terenie sojuszu, to naprawdę tam jest zazwyczaj bardzo łatwo gdzieś się schować, uciec i tak dalej. My nie musimy zazwyczaj biegać po swoim terenie. Na pewno nie będziemy tutaj nikogo ścigać używając piechoty, więc tak naprawdę można przyjąć, że ma te 25% prędkości marszu cały czas, kiedy ono w ogóle jest potrzebne. Także fantastyczna sprawa kolejna. Trzecia umiejętność. W trzeciej umiejętności dostajemy statystykę i oczywiście najlepszą, czyli życie 20%. Oprócz tego będziemy mieli 10% szans, żeby trafić naszego wroga takim uderzeniem wysokości 500 i to by nie było dużo, ale to będzie przez 3 sekundy trwało, więc w sumie będzie to 1500 na przestrzeni 3 sekund, także bardzo dobrze. Pamiętajmy, że są też różne umiejętności, które włączają się, kiedy właśnie atakujemy tak zwanym skill damage, a to się do tego będzie, że tak powiem, zaliczało, więc tutaj te wszystkie dodatki, premie i tak dalej będą oczywiście działały. I następna, czwarta umiejętność, też bardzo fajna. Zobaczcie, Scipio będzie miał 50% szans, że kiedy otrzymuje obrażenia od umiejętności, to jest mniejszy o 30%. To jest naprawdę bardzo dużo, te 50% szans jest w porządku. Oprócz tego będzie miał te 50%, że stworzy taką małą tarczę. Ona jest rzeczywiście mało znaczna, ale będzie trwała przez 3 sekundy dla trzech marszy. I tutaj od razu mówię, jego marsz też się w to włącza. Także jego marsz też będzie okryty tą tarczą i jeszcze dwa dodatkowe marsze. I to jest naprawdę fantastyczne, jeśli chodzi o parowanie go później z Guan Yu, tak, o czym sobie za chwilę powiemy. Ok, i jeszcze została nam ekspertyza. Będziemy mieli jeszcze zwiększone te skill damage o 10%, bez względu na wszystko i zawsze. Świetnie. I oprócz tego, kiedy nasz cel będzie pod wpływem umiejętności Silence, którą jak wiemy daje Guan Yu, to będziemy szybciej zwiększali swoją furię o 30%. Także świetne. No i jeżeli się przeczyta teraz te jego wszystkie umiejętności, to łatwo się domyśleć, że najlepszym parowaniem, jeśli chodzi o Scipio, będzie właśnie Guan Yu. Tak, także to na pewno będzie parowanie, które nas tutaj będzie najbardziej interesowało z wielu względów, tak? Czyli używanie jako pierwszego Guan Yu i Scipio jako drugiego będzie miało wiele plusów, ponieważ wszystko, co potrzebujemy, oni jakby uzupełniają. Guan Yu w ekspertyzie potrzebuje tarczy, żeby zwiększyć swoje obrażenia. Tarczę ma Scipio. Scipio w swojej ekspertyzie potrzebuje, żeby jego cel był pod wpływem wyciszenia, uciszenia, tak, które daje Guan Yu. Także jest to naprawdę takie, że tak powiem, bardzo oczywiste połączenie. Oboje mają AoE, oboje mają dużą prędkość marszu, oboje zadają bardzo duże obrażenia i dają świetne debuffy, jeśli chodzi o wrogie jednostki. I oni tworzą naprawdę fantastyczną parę, jeśli chodzi o open field, taką bardzo nietypową, jeśli chodzi o piechotę, bo to nie jest marsz, którym będziemy mogli, że tak powiem, zatankować wroga, jak to na przykład zrobimy z Pakalem. Oni mają po prostu niewiarygodne uderzenie i w piechocie jest to naprawdę świetny marsz. I już chyba mówiłem wcześniej, że prawdopodobnie na ten moment jest to w ogóle najlepszy marsz, jeśli w ogóle chodzi o open field. Natomiast Scipio świetnie się sparuje tak naprawdę z większością dowódców piechoty, tylko że jeżeli sparujemy go z kimś innym, a nie z Guan Yu, no to wielu rzeczy, że tak powiem, tak bardzo nie odczujemy, choćby tej ekspertyzy, tak, bo niewielu dowódców piechoty będzie wyciszało, że tak powiem, tego swojego wroga. Ale wiecie, możemy mieć Guan Yu w jakimś innym marszu i wtedy ten efekt też będzie, że tak powiem, na niego działał. Także tutaj zależy, jak go użyjemy. Słyszałem o różnych parowaniach, jeśli chodzi o Scipio, że on dobrze sobie radzi z Haraldem, że dobrze sobie radzi z Alexem. Także myślę, że tutaj w większości będą to parowania dobre. Na pewno nie polecałbym go parować na przykład z Pakalem, też nie z Karolem Młotem, nie bardzo, chyba że nie mamy innego dowódcy, to wtedy jak najbardziej jest to w porządku, tak? Jeżeli Karol Młot to jest jedyny na przykład legendarny dowódca z piechoty, którego mamy, to oczywiście na początku możemy go użyć. Jeżeli gdzieś tam na początku też nie mamy innych dowódców, to spokojnie możemy go użyć z Sun Tzu, to wszystko będzie działało. Natomiast na pewno na ten moment takim docelowym marszem, docelowym dowódcą, z którym byśmy go sparowali, to będzie Guan Yu. No i zobaczymy, jacy będą ci nowi dowódcy piechoty.
Wtedy będziemy wiedzieli, jak z nimi możemy sparować Scipio. Natomiast mnie się tak trochę wydaje, że mimo wszystko zostanie ten marsz Guan Yu Scipio jako najlepszy marsz piechoty. Ale jeżeli macie jakieś inne pomysły do parowania, to zachęcam do pisania w komentarzach. Jak widzicie, mój Scipio nie ma 60 poziomu, chociaż czekajcie, muszę... A nie, nawet wbiłem go na 60 poziom. Zobaczcie, nawet nie wiedziałem o tym. Czyli mój ma 60 poziom i tak wygląda drzewko, którego u niego używam. Co jest świetne, jeśli chodzi o Scipio i używanie go jako pierwszego dowódcy, to jest to, że on ma to drzewko support. Tak, także tutaj to jest naprawdę plus, kiedy używamy go jako pierwszego, natomiast kiedy używamy go z Guanem, to w oczywisty sposób nie będziemy używać Scipio jako pierwszego. Wydaje mi się, że ja zrobiłem sobie testy, tak, które już widzieliście wcześniej. Mój filmik o tym, jak testuję często. No i właśnie zrobiłem sobie testy, jak wygląda sytuacja, kiedy Scipio będzie na pierwszym miejscu, a jak będzie wyglądała, kiedy Guan jest na pierwszym miejscu. No i wyszło mi z tego, że jednak Guan na pierwszym miejscu to będzie dobra opcja, natomiast jeżeli używamy Scipio z jakimś innym dowódcą z piechoty, to absolutnie na pierwszym miejscu Scipio i wtedy możecie sobie użyć takiego drzewka, no albo jakiegoś innego, jeżeli coś tam zbieracie. O, ja tu zobaczcie, ja tu mu dałem, przepraszam, to nie, tego nawet nie patrzcie, tak? Ja mu tu dałem zbieranie surowców, ale chyba ze względu na to, żeby miał tutaj tą prędkość marszu, tak sobie stwierdziłem, że może jakąś szybkość mi tutaj coś się przyda, także generalnie no nie, aż tak bardzo bym tego nie polecał, tej prędkości marszu, także tutaj możecie sobie trochę coś zmienić. Także jeszcze raz na zakończenie bardzo polecam tego dowódcę, moim zdaniem jest fantastyczny, moim zdaniem jeśli gracie piechotą i wchodzicie w sezon zdobywców, to to powinien być wasz pierwszy cel. Ok, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to bijcie lajka. Zachęcam do subskrybowania i oczekiwania na kolejnych dowódców, którzy na pewno niebawem się ukażą. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.